Co jest?
Ej.
Moja fura, wysiadasz, wysiadasz sobie z auta.
Zamknij ryja, cioto.
No i dymi mu się.
Stój, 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 leży.
Dobra, jest po nim.
Dobra. Sorry panowie, to moja fura, jak coś, tylko to nie ja nią jeździłem.
Ta, wiem, ukradł też, ta, na luzie, na luzie.
No.
No i ten, no i ten zjeb zaczynał, kurwa, do nas.
No to. Ej, uwaga, uwaga, ktoś strzela.
Ty, już wiadomo, o co chodzi.
Co jest?
Który?
Ktoś strzela.
Kurwa, co jest?
Szpital, szpital, szpital!
Szpital, źle, sombrero. Kurwa, klamy nie mam nawet.
O kurwa, I'm stab.
Kurwa, co jest?
O, I'm stab, I'm stab.
Ale dostaniecie teraz przejazd.
Leży, leży.
Dobra, zajebiste.
Drugi w krzakach gdzieś. O!
I'm stab jebany, ała.
Jeden leży, jeden się rozpłynął.
Weźcie mnie do...
Czekaj, bo to co kurwa się dzieje na...
Dobra, dobra.
pod szpitalem, ziomek. Jestem, kurwa, jestem. W Audi siedzę czymś. Że podnoszę ludzi, czekaj.
No, weź mnie, weź mnie do właśnie.
Kurwa, co jest?
Robię furę.
Weź schowaj McLarena, żeby go nie rozjebali.
Spadajcie.
Pożyczam Audi.